W dzisiejszym odcinku postaram się zdobyć cały netherite'owy set dziewiętnaście i itemy w dwadzieścia cztery godziny na największym serwerze w Polsce, czyli Anarchia G G. Będzie to bardzo ciężkie, ponieważ cały netherite'owy set, czyli hełm, napierśnik, spodnie i buty, łącznie z netherite'owymi itemami, może kosztować nawet trzysta dziesięć tysięcy dolarów. A więc zaczynajmy! Dobra, a więc y, zaczynamy. Jesteśmy właśnie na spawnie na box P V P. Mamy właśnie dwadzieścia cztery godziny na zdobycie bardzo dobrego seta, więc lecimy. Najpierw muszę, musimy obliczyć jakiś plan. Może odbierzmy najpierw też kita, cały zestaw jedenastkę. Dobra, dobra, ale jak ja tu gadam jakieś głupoty, to w tym czasie dopowiem o moim planie. Więc tak, mój plan jest dosyć prosty, ponieważ odbieram kit, kupuję elytrę i fajerwerki, a następnie lecę kopać surowce na głównej mapie, ponieważ na bezpiecznej strefie jak na razie jest za dużo ludzi. Dobra, jesteśmy. I za ile to się odnawia? Za pięćdziesiąt sekund. I dobra, właśnie nam się teraz spełniły już szmaragdy, więc szybko je skopiemy. Trzeba dosyć dużo kaski. Pierwsze chyba co zrobimy, to sobie kupimy y, elytrę i jakieś fajerwerki i myślę, że od razu sobie polecimy na tą główną mapę i skopiemy właśnie kwarc, nie? Bo tam jest ogólnie kwarc, a tu jest tylko, nie wiem, G V I P? Nie, to jest tylko V I P tutaj, nie? Dobra, skopaliśmy to i ile mamy kaski? W pełni i mamy sto dolarków. Dobra, sto sześćdziesiąt pięć. Więc od razu co idziemy zrobić, pierwsze co idziemy zrobić, to zakupimy sobie elitrę może. Mamy elitrę, sto dolarków i trzeba sprawdzić od razu, ile kosztuje stack fajerwerek. dwieście pięćdziesiąt sześć, więc znowu musimy lecieć na tą strefę bezpieczną. Dobra, mamy sto dziewięćdziesiąt dwa, to dalej mnie w sumie nie stać, ale stać nas na trochę fajerwerek, więc... Dobra, jest okej. czterdzieści sześć fajerwerek i co, możemy polecieć. Tak, tak, mamy te fajerwerki, możemy polecieć, no ale przecież nie będę wam pokazywał całej przygody tam. Jakby elitrę trzeba kupić, właśnie o to mi chodzi, żeby nie stracić. Kurde. O, Jezu. Zginęłem, dobra. Trudno, ale mam trzysta pięć dolarów, to nieźle. Bo zostawiłem tutaj się dwie rzeczy. No i co? Lecimy. Myślę, że na razie to jest najlepszy sposób. Tak, stwierdziłem, że jednak bezpieczna strefa to jest najlepsze wyjście. Dobra, lecimy sobie pokopać. Oj, to będzie długie kopanie, więc na razie tutaj zostanę i myślę, że przestanę nagrywać i zacznę, jak coś się będzie działo, co nie? Więc na razie kończymy nagrywanie. Dobra widzowie, także yy, właśnie jesteśmy na tym. Trochę sobie pokopaliśmy i zdobyłem elitrę i mam szóstą elitrę, sobie trochę ją ulepszyłem. Teraz może lepiej sobie kupmy yy, fajerwerki właśnie. Fajerwerki. Stack może być ok, nie? Yy, I co jeszcze? No stack yy, tych fajerwerek i myślę, że możemy trochę pokopać na tej, jakby publicznej strefie, więc idę.
Tutaj już chyba jest dead. O nie. Ona też jest. A ja też deadnęłem. No nie, no takim przyglądaniem się to znowu deadnęłem. I on jest bez elitry. Ja muszę go zabić. To jest pierwszy frag będzie mój. To jest! Zabójstwo. Pierwszy frag mój. Zabiliśmy go, nic nie miał. Dobra. I to jest ten, to jest ten gościu fajny. To jest ten do teamu Żugaj. On jest spoko. Tylko nie wiem, czy on mnie nie bije właśnie. Eee... Ej, co on mi rzuca? Co jest? O kurde. Ej, co on mi wyrzucił? Ej, widzowie, widzieliście to? Ej, on mi jakieś dobre rzeczy wyrzucił. Ej, dzięki, jaki, jaki on miał nick? Ej, nie mogę coś. Ej, nie mogę coś latać. Ej, mi się coś zniszczyło. Ej, jakby coś mi się zniszczyło. Ej, coś mi się zniszczyło, halo. Ej, nie mogę latać. Co to było? Ej, nie mogłem w ogóle latać. Ej, co on mi zrobił? Replay moda nie mam. Nic nie miałem, to nie wiem teraz. Ja idę sobie zrobić ma małą przerwę, bo już dosyć długo gram. Więc na razie przestaję nagrywać. Dobra, wróciłem z przerwy. Jestem już. Czy zakładać te itemy? Może lepiej nie. Dobra, ja muszę iść chwilę na przerwę i zaraz znowu wracam. Dobra, wróciłem. Wróciłem z przerwy. No i lecimy chyba. Dalej sobie pokopać trochę. Yy, przestałem na chwilę nagrywać. Poczekaj chwileczkę. Dobra, widzowie, jeszcze jeden update. Właśnie wystawiłem sobie elitrę, bo dostałem kolejną od tego typa, co wcześniej mi dał itemki. No i niestety musiałem iść spać i zacząć nagrywać jutro. Dobra, widzowie, yy, jesteśmy już właśnie, wchodzimy sobie na Anarchię G G. No co tu mamy? Mam cały kit. Dobra, szybko sobie tam polecimy. Więc od razu... O! Ej, sprzedało się! Ej, widzowie, sprzedało się! Sprzedała się moja elitra, którą wczoraj wystawiłem za siedem tysięcy pięćset. Tu jest za dziewięć ka. To jest dobra oferta, będę mógł strasz o wiele drożej wystawić tą dziewiętnastkę, myślę, mi się wydaje. Dobra, lecimy dalej. Trzeba dalej postować kasę. Nie, to nie jest dobre. Właśnie, to jest. To są dobre osoby chyba.
Załóż, tak i nazwa. Co to jest tak? Ej, jestem. Jestem w klanie. No i tak sobie pograłem chwilkę normalnie, aż dopóki na serwerze nie pojawił się jakiś event. Widzowie, co jest jakieś... Tu jest wydarzenie i się bileciki zbiera. Właśnie jest jakieś wydarzenie. Nie wiem, co to jest, ale tu się bileciki zbiera i to, to daje. Mam nadzieję, że się nagrywa teraz. Dobra, o kurde, to są bileciki. Dobra, co jest? Dobra, ej, dobra, żeby nie zginąć. Jakieś fajerwerki? Nie mam. Dalej bileciki. Tutaj jest, jest zawsze dużo. Tu są. dziewięć bilecików. Idę oddać. Dobra, ile mamy? dziewięćset coś. Ej, litra jakaś była. Ej, trzeba kupić sobie te fajerwerki. Jakieś. O, o! Co tu jest? Jakieś temki były, leżały sobie. Co tu się działo? Ja nie mogę. Ej, event jakiś był. Du- dużo dało się tu zgarnąć teraz. I nagrało się. Widzowie, update. Yy, zaraz będziemy mieli dziesięć tysięcy, ale dlaczego? Bo mieliśmy już siedem tysięcy, ale przez przypadek kupiłem sobie ulepszenie do butów, jak kupowałem elitrę. No i jeszcze gra z nami ogólnie taki mój kolega, Michał. Jak, jak wystartowałeś?
Mhm.
Wczoraj o dwudziestej zacząłem.
A jak skończysz dzisiaj? No.
No, dzisiaj kończę o dwudziestej. No i co tam? Co tam miałeś?
No, zobacz, na mnie dam ci wymianę.
Gdzie ty jesteś? Gdzie jest? Czekaj.
Tutaj jestem Chochlik. My name is Chochlik jeden dwa trzy.
Chochlik? Od kiedy chochlik?
Od dzisiaj.
A czemu od dzisiaj? A wczoraj ty byłeś jakoś inaczej, na k coś tam.
<laughs> Kuciapa cztery trzy.
Chochlik jeden, dwa, trzy.
To jest elytra.
O, co jest? Ej, sk-
To jest elytra, którą wczoraj zdobyłem.
co? Ej, dwudziestka dwójka chodzi pod ile tam? Czekaj, czterdzieści koła chyba.
sto tysięcy w czacie, że
Co? O kurde, dzięki. Jeden za siedemdziesiąt. Raz, dwa, trzy.
La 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 li la li la.
No. Dobra, jesteś? Na diamentach.
Ta.
Spotykam się na diamentach.
<laughs> Ja będę bezdomny.
Fuck. Fuck, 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 fuck. Okej. Ej, dobra, ja idę chwilę ze dwóch, idę sobie zjeść obiad.
Będziesz miał
Jestem już po obiedzie, widzowie. I grindujemy dalej tutaj. dwanaście koła. No i tak sobie jeszcze chwilkę pograłem, ale niestety musiałem kończyć, więc poszedłem na strefę A F K. Dobra, widzowie, właśnie wyszliśmy ze strefy A F K. Yy, AFKowałem dosyć długo, ale niestety żadnego klucza nie zdobyłem. Natomiast jak AFKowałem, to sprzedała nam się bania piętnastka i mamy teraz dwadzieścia pięć tysięcy. Ile sobie teraz jeszcze też pokopałem. I możemy sprzedać w sumie inne itemki, takie jak tutaj możemy sobie sprzedać to buty piętnastki i siedemnastki. No i co? Chyba będę dalej latać i kopać sobie. Co ty gadasz? Ej, dasz mi? Na środek? Ej, jestem. Nie, nie, tutaj się nie da wyrzucać jak coś. Wiem, wiem, wiem. Wymiana Filip sześć sześć i ty. Co jest? I serio mi to dasz? O kurde. To dawaj. Jak mi dasz dwie, to ci dam coś. Dam ci tego, kasy ci trochę dam. Mogę ci pięć koła dać? Git?
Dobra, niech ci będzie. Wiem, że to jest dużo więcej warte, ale...
No ale ja... <laughs> Dzięki, Filip, poczekaj. Pay. pięć. J. Filip sześć sześć. To ja ci będę długo, dużo pomagać zdobywać jakieś dobre rzeczy, dobra? pięć tysięcy, tak? Tak, przelałem ci, proszę. Nie ma za co. Ej, to, to zrobię sobie już pierwszą część tego, tego. Nie, to nie tak. Patrz. Tak? Nie, to nie tego, tego. U, jest, da się zrobić. Będę mieć nadyrytowy. Czyli cel. Mamy to. Let's go. Nawet nie wiesz, jak się cieszę. Dzięki, Filip, mega. To chodź. Dobra, spoko. To gdzie ty jesteś? Ej, jak ty to zrobiłeś, że wzięłeś? Przedmioty, które wygasły. Ej, ja mam zaklętą księgę jakąś. I co jest? Ej, ile ona kosztuje? Ej, ktoś... Co? Ale ze spowolnieniem. Czekaj, spowolnienie. trzysta koła tutaj kosztuje jakaś. Widzowie, jest jeszcze nadzieja. Widzowie, jest jeszcze nadzieja na wygranie tego challenge'u. Jakby zdobycie tego wszystkiego. Sprzedałem! Ej, sprzedałem! Ej, nagrywało się? Ej, nagrało się! Ktoś mi kupił za dwieście pięćdziesiąt tysięcy to. No i co? Sprzedałem tą księgę, a następnie kupiłem całego netherite'owego seta dziewiętnaście. A w sumie, co ja wam będę gadać? Sami zobaczcie. Widzowie, udało nam się. Zdobyliśmy całego naszego seta.
którego od początku planowaliśmy. No i co? I teraz jest tak jak na miniaturce. Cały taki secik, nie? Dobra widzowie, właśnie w tym czasie, właśnie teraz minął nasz czas, czyli dwadzieścia cztery godziny, które mieliśmy na zdobycie takich właśnie oto itemków. Zdobyliśmy całego seta, e, dziewiętnastkę i ulepszyliśmy go na netherite'owy, łącznie z itemkami. Mamy tu wszystko, dziesięć złotych jabłek, nieskończoną, e, nieskończoną fajerwerkę, mamy też elitrę tutaj, kobłęby i parę totemów. Myślę, że jest ok, a ja dziękuję wam za oglądanie i to jest następny odcinek. Pa!